Dobra.
Jak się, jak się czujesz? Wiadomo, w twoim przypadku to nie jest takie standardowe pytanie. <laughs>
Chociaż powiem Ci, że właśnie standardowe, bo um, generalnie to jest bardzo też miłe, że ludzie się pytają cały czas, jak się czuję z racji brzucha już y, jednoznacznego, że tak powiem. Więc y, często to słyszę i często odpowiadam tak samo, czyli że czuję się super.
Świetnie. Ludzie kojarzą cię z filmu Legiony, który był twoim kinowym debiutem.
Tak.
Pierwsze wrażenie robi się tylko raz. Czy w związku z tym odczuwałaś presję?
Pierwszy raz byłam, raz, że byłam na planie filmowym de facto pierwszy raz, dwa, że to była moja pierwsza rola, którą można było na dużym ekranie zobaczyć, a nie w telewizji. Jaka była druga część pytania?
Czy w związku z tym odczuwałaś presję? Jakoś tak bardziej się stresowałaś? Jak to na ciebie wpłynęło?
No, bardzo się stresowałam, tak. To znaczy miałam zaufanie do tego wyboru, że, że podołam, skoro przyszła do mnie ta rola i jestem już gotowa, żeby ją wykonać, to, to, to dawało mi to jakieś tam, powiedzmy, podstawowe poczucie pewności, ale i tak się bardzo stresowałam, byłam też mocno wystawiona na taką dużą próbę, ponieważ był to plan bardzo też trudny, rozłożony w czasie, w plenerze zazwyczaj, w wyjazdach, z dużą, bardzo dużą ilością nieraz statystów i skomplikowania um, takiego synchro-, synchronizacji różnych elementów scenograficznych i, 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 i nawet no nie scenograficznych, tylko synchronizacji um, całego świata, który był tam budowany, więc nie były to warunki, um, które, które dawały możliwość jakiegoś tak, takiego spokojnej, spokojnego wdrażania się w świat filmu, tylko po prostu od razu na głęboką wodę w duży film, bo wiadomo, filmy kostiumowe, filmy historyczne też mają taką cechę, że są właśnie bardzo skomplikowane, ponieważ tam jest, przedstawia się dużo, duży fragment rzeczywistości, a nie tak jak to w filmie na obyczajowym, takim nawet no takim kameralnym bardziej, gdzie masz tylko bohaterów głównych i, i wokół nich się toczy historia, więc zdecydowanie było to wyzwanie duże jak na pierwszy raz i bardzo sobie to cenię, bo mogłam się dużo nauczyć.
W jednym z wywiadów przyznałaś, że największe wrażenie wywarła na tobie scena wybuchu, która kręcona była aż na dziewięć kamer.
Tak.
Był tylko jeden dubel. Jak sobie poradziłaś z tym wyzwaniem?
Poradziłam sobie, bo pamiętam, że robiłam dużo prób, żeby, żeby trafić, zatrzymać się w odpowiednim miejscu, dosłownie punkcie, który był w trawie, też tego Kamera nie może zobaczyć, że ja szukam tego miejsca, więc to było, wymagało po prostu takiej próby fizycznej, motorycznej, ale podołałam, jak wiadomo, bo się udało to sfotografować. No ale rzeczywiście to było dla mnie trochę szokujące, że, że sam ten dzień jeden kosztował jakąś znaczną sumę całego budżetu filmu, więc, więc to było dosyć, robiło wrażenie na mnie i czułam się tak no, pod dużą presją, ale też wiedziałam, że, że to się no po prostu, że musi się udać, no, i się, i się udało.
Na swoim Instagramie opublikowałaś zdjęcie z przygotowań do Legionów. Długo one trwały?
Biorąc pod uwagę, że jeszcze mieliśmy rok przerwy w kręceniu, no to w zasadzie minęło, ponad rok trwało de facto przygotowanie tej roli, to znaczy przygotowanie się do wejścia na plan. Ponieważ ja nie weszłam na plan od razu w pierwszym, w dwa tysiące osiemnastym roku, tylko nie, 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 ma, nie pamiętam dokładnie, jakie to były daty. W każdym razie zdjęcia zaczęły się od sceny bitwy pod Rokitną, w której ja nie brałam udziału i nie zdążyłam nawet wejść na plan, kiedy on już został przerwany z powodów różnych tam techniczno-finansowych. I przez rok trwałam w takim zawieszeniu, więc to też był czas przygotowań, różnych poprawek, zmiany też koncepcji, koncepcyjnych, znacznych, ponieważ na początku wcale nie miałam grać agentki wywiadu, tylko sanitariuszkę, jakąś powiedzmy z trochę innym w ogóle temperamentem, więc ten rok był też potrzebny, okazuje się, do szlifowania różnych tam wątków. Jeszcze, jeszcze do tego byliśmy na obozie, to trwało tam raptem pięć dni, ale to było też, też znacząca część przygotowań, obóz taki militarny, gdzie byliśmy pod Warszawą i mieliśmy do czynienia z bronią, z musztrą, z zakładaniem munduru i tak powiedzmy, że coś w rodzaju takiego, takiej, no trochę zabawy w wojsko, no bo wiadomo, że byliśmy tam traktowani ulgowo, ale jednocześnie na tyle solidnie, żebyśmy mogli zrozumieć, co to kawałek chociaż jakoś zaznać rzeczywistości wojskowej, wojennej. Mieliśmy też taki dzień, gdzie przygotowano nam nawet autentyczne, znaczy autentyczne oczywiście w, w świecie filmowym, czyli takie cement, z cementu to się robi, takie wybuchy, więc mieliśmy szansę nawet doświadczyć. Ja może mniej byłam, tego potrzebowałam, bo wiadomo było już wtedy, że, że raczej nie będę brała udziału w takich stricte scenach bitewnych, ale chłopaki, tam była ich dwunastka chyba bodajże, to się tak solidnie wkręcili, że, że te wybuchy i bieganie w mundurze W ogóle samo poczucie w tym kostiumie było istotne wtedy do budowania no, tego świata po prostu.
Jak już mówimy o kostiumie, to warto zaznaczyć, że, że reżyser tego filmu zalecił, byś sama wybrała kostium swojej bohaterki. To chyba nie zdarza się zbyt często. Jak to wyglądało?
W sumie nawet nie wiem, czy to się zdarza, czy nie, ile często się to zdarza, natomiast ja rzeczywiście cenię sobie to i w drugim filmie, który robiłam, również miałam jakieś tam wskazówki intuicyjne do kostiumu i wydaje mi się, że no, na pewno to jest zawsze korzystne, kiedy aktor, który jednak tam tą rolę ma najbardziej, najbliżej swojego ciała dosłownie, żeby na kostium wpływ miał i, i żeby te uwagi były, znaczy te jego oczekiwania czy jakieś sugestie były realizowane, bo to myślę jest zawsze na plus. Ja akurat, po prostu Darek pamiętam, że mi zapytał, znaczy polecił, żebym szukała sobie na mitycznym Pinterestie różnych inspiracji do tego, do tej postaci i ja znalazłam takie zdjęcie, które było jak, jakoś tak bardzo, bardzo w punkt. Nie mogę go teraz znaleźć, tego zdjęcia już, to znaczy nie zapisałam go. A to było zdjęcie tajemnicze dosyć, bo potem nawet ktoś zauważył, że możliwe, że to było zdjęcie księżny Diany. Znaczy bardzo podobne, ona, bardzo podobne rysy twarzy były tej dziewczyny, natomiast może to były tylko jakieś domysły, nie wiadomo jak to w internecie, nie wiadomo trochę skąd w ogóle to zdjęcie jest, z jakiego czasu. Natomiast kolorystycznie i w jakiejś takiej energii i temperaturze tego zdjęcia było bardzo dużo do czerpania i w zasadzie to zdjęcie stało się główną inspiracją do całego obrazu Oli.
Jak wspominasz pracę z Sebastianem Fabijańskim i Bartoszem Gelnerem?
To była rozłożona też w czasie praca, więc mieliśmy szansę tak pobyć ze sobą naprawdę długo, myślę, w stosunku do standardowego okresu zdjęć, bo to mijały wszystkie pory roku i żeśmy się w różnych momentach w życiu widzieli. I bardzo fajnie mi się pracowało i z jednym, i z drugim. Trochę było inaczej, też to jakoś tak, jakaś taka chemia pomiędzy bohaterami też zabarwiała nasze osobiste relacje, że no nie wiem, z Bartkiem byłam bardziej rozluźniona i się więcej śmiałam, a z Sebastianem y, czułam się trochę skrępowana, ale potem też zaczęliśmy y, trochę flirtować. Oczywiście to wszystko w ramach jakiegoś takiego y, koleżeńskiego, no takiego koleżeńskiego i bardzo za-, zachowawczego, ale jednak takie wpuszczanie pewnych stanów czy, czy kolorów tych bohaterów miało miejsce właśnie w naszych relacjach.
A co zmieniło się po samej premierze filmu? Czy zdarzało się, że ludzie rozpoznawali cię na ulicy?
Nie.
Nigdy mi się to nie zdarzyło, żeby na ulicy mnie ktoś rozpoznał. My, to, to dosyć, no nie wiem, nie wiem, co to znaczy dużo i niedużo, ale miałam jakieś, czułam, czułam odbiór wśród nastolatków, znaczy w takiej grupie powiedzmy od, nie wiem, dwanaście do osiemnaście, dziewiętnaście lat i tacy ludzie w tym wieku najczęściej pisali do mnie wiadomości, czy to na, no, na socjalach, social mediach i, i zawsze z nimi tam nie było tego na tyle dużo, żebym nie, nie czuła się przytłoczona, więc chętnie wchodziłam w, w, jakąś, w jakąś wymianę. Ale poza tym niewiele się zmieniło de facto. Miałam, byłam trochę zmęczona, pamiętam, tą fryzurą i tym, że ona tak długo, trochę ta głowa moje, nie była moja do końca, bo te włosy były cały czas jednak podyktowane scenariuszem i upływem czasu w filmie, więc ja właściwie przez rok byłam dosyć mocno kontrolowana, była ta fryzura, więc trochę straciłam taką niezawisłość fryzy-, fryzurską, fryzjerską, więc pamiętam, że miałam taką potrzebę, żeby coś zmienić, więc ścięłam włosy.
Masz na swoim koncie również role dubbingowe, a w jednym z wywiadów przyznałaś, że przez pewien czas, czy przez w sumie długi czas nie lubiłaś swojego głosu. Jak poradziłaś sobie z tym kompleksem?
Szkoła mi pomogła teatralna, bo też ten kompleks wynikał z niewłaściwego mojego podejścia, ale też szkolnego podejścia w szkole muzycznej do moich uwarunkowań, bo po prostu zostałam określona jako osoba nie nadająca się na scenę i nie nadająca się w ogóle do, do występów, ponieważ za bardzo się wiercę. I to mnie jakoś tak mocno zblokowało i, i rzeczywiście przestałam lubić mój głos, mój śpiewanie przestałam lubić. A w szkole ten temperament okazał się, w szkole teatralnej temperament okazał się czymś do wykorzystania, okazał się jakimś zasobem moim, więc był rozłożony w czasie taki proces, że też w szkole teatralnej inaczej spojrzałam na, na śpiewanie zwłaszcza, bo, bo już nie było istotne idealne wykonanie dźwięku, czy tam trafienie w dźwięk, w barwę i tak dalej, ale to, o czym śpiewam i co, co chcę przez to powiedzieć, że śpiewam, więc y, znalazłam w tym siłę i już ten kompleks został zepchnięty przez inne, inne spojrzenie po prostu.
Mhm, rozumiem. Zagrałaś również w serialu Ludzie i Bogowie. Jak wspominasz ten plan zdjęciowy?
To bardzo, bardzo, bardzo dobrze wspominam ten plan zdjęciowy. Byłam też trochę bardziej już rozluźniona, bo plan, bo to było się działo jakoś tak dosyć równolegle w trakcie robienia Legionów, kręcenia Legionów, więc odetchnęłam, że właśnie na ludziach i bogach było mniej presji światła głównie, bo to dużo zmieniło na przykład w kontekście po prostu, bo zdjęcia nie były już plenerowe i nie było tylu czynników, które były już tam wyzwaniem czy obciążeniem tak jak na Legionach, więc odetchnęłam i miałam więcej przestrzeni i czasu, żeby się bardziej bawić tym, co tam miałam do zagrania.
Wielu aktorów często zaznacza, jak u nich wygląda proces wychodzenia z roli. Słyszałam, że u niektórych trwa to naprawdę dość długo. A jakie są twoje doświadczenia?
Ja myślę, że to ścięcie włosów było takie symboliczne przejście do powrót do siebie i zresztą nie od dziś i nie tylko w naszej kulturze wiadomo, że, że ścinanie włosów się, się odbywa w jakichś szczególnych momentach w życiu człowieka. Są to jakieś graniczne nawet czasem momenty. To było, to mi jakoś tak, to mi pomogło wyjść z roli i to dodać, postawić taką zdecydowaną kropkę. No i rzeczywiście myślę, że jednak trochę tam czułam się taka przytłoczona może trochę, to znaczy spadek z takiego, z takiej intensywności do poziomu życia codziennego jest zawsze wyzwaniem. Wiemy to, jak wracamy po koncercie albo po jakiejś kolonii. <laughs> I to, i to tak jakoś porównywałam do tego stanu.
Biegle posługujesz się językiem francuskim. Czy myślałaś może nad rolą we francuskich filmach?
Yy, bardzo bym chciała, tak, ale nie, nie wiem, jak to zrobić. <laughs>
Mhm. I grasz również też w teatrze, właśnie można cię tam spotkać na różnych spektaklach. Co najbardziej cenisz w tym miejscu?
Teatrze, co najbardziej cenię. No cenię, zwłaszcza w pandemii się to dało odczuć, cenię spotkanie z, z widzem, znaczy to poczucie, że jesteśmy razem w jednej przestrzeni i daje się też odczuć, ludzie przynoszą różne, jako widowie, widzowie przynoszą różne reakcje, różne nastawienie i, i to jest niesamowite, że rzeczywiście bardzo to się mocno czuje jako po tej powiedzmy drugiej stronie, chociaż nie oddzielam tego na jakieś przeciwne strony, tylko raczej, że wszyscy tworzymy tą przestrzeń i bardzo też lubię zwracać się do widzów bezpośrednio podczas spektakli, łapać ich kontakt wzrokowy. No jest to bardzo takie mocne odczucie, nawet też satysfakcjonujące jakieś takie, tak, satysfakcjonujące, że ludzie cię słuchają i a jak cię nie słuchają, no to trzeba się trochę postarać, żeby cię zaczęli słuchać, więc to bardzo jest żywy taki, żywy kontakt.
A bliżej ci do teatru czy do filmu? Gdzie się lepiej czujesz, odnajdujesz?
Przez długi czas y, myślałam, że teatr, potem miałam absolutny odwrót, że właśnie film, że nie teatr. A teraz jestem hybrydą, ponieważ myślę, że chciałabym równolegle y, rozwijać się na tych przestrzeniach, one się w tych rejonach, w tych sektorach powiedzmy, i one dla mnie się w ogóle nie, nawet nie tyle, że nie wykluczają, tylko że po prostu się uzupełniają i są równie wartościowe. Ciężko mi powiedzieć, czy coś wolę bardziej, czy chcę bardziej. Teraz już nie mogłabym się tak radykalnie określać.
Skończyłaś Akademię Teatralną w Warszawie. Jak wspominasz czas nauki?
O, o, nauki czy czas w ogóle bycia tam? No, to było bardzo intensywne po prostu. Też minęło już dziesięć lat właśnie, odkąd się dostałam do szkoły, więc to już się coraz bardziej też zaciera w czasie i, i też doświadczenia bieżące ten obraz zmieniają, bo jak, jak wiemy, przeszłość też się zmienia pod wpływem tego, co o niej myślimy teraz. Więc ciężko mi jakoś, bo tak, tak dużo mogłabym rozwinąć wątków na temat szkoły i osobistych, i zdrowotnych, i społecznych, i tego, czego się nauczyłam, tego, czego się teraz oduczam w szkole, więc nawet nie mam chyba jakoś przestrzeni, żeby mówić o samej szkole teraz, bo to po prostu jest bardzo duże. Cały czas trwa ten okres nauki, zdobywania doświadczenia, ale szkoła jest w ogóle w osobnej paczce. Zrobiła.
Mhm, na, na osobną rozmowę po prostu, tak.
Tak.
A masz jakąś taką swoją wymarzoną rolę? Coś chciałabyś zagrać, w kogoś chciałabyś zagrać w przyszłości? Jakieś takie właśnie twoje marzenie. Masz takie, taką rolę?
Chciałabym zagrać wojowniczkę albo współczesną bokserkę czy zawodniczkę M M A, albo chciałabym zagrać wojowniczkę typu Mulan i miecz i kostium i epoka. To mnie interesuje z, z dwóch raz, że mnie to interesuje jakoś tak hobbystycznie, po prostu chciałabym przygotować się do takiej roli, być w takiej roli, poczuć taką rolę. Jest to też bliskie, a dwa, że, że potrzebujemy, wciąż jest jeszcze mało, jest jeszcze duża dysproporcja między superbohaterami a superbohaterkami, więc chciałabym nadrabiać tę lukę y, historii kina y, superbohaterek.
Warto też zaznaczyć, że pracowałaś jako modelka. Co dało ci to doświadczenie?
Elastyczność w takim szybkim wchodzeniu w jakąś relację, a myślę, że wszystko, a zwłaszcza film czy, czy teatr jest oparty na relacjach, więc spotkanie z fotografem jest coś intymnego, osobistego, coś bardzo takiego delikatnego i cieszę się, że właśnie to, doświad- to doświadczenie, myślę, dało mi takie zobaczenie siebie w tych sytuacjach właśnie budowania relacji, która jest jednocześnie intymna i zawodowa.
A jakie są twoje plany na kolejne lata?
Yy, Nie, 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 nie szczególnie odczuwałam, że mam duży wpływ na swoją karierę zawodową, akurat aktorską karierę zawodową. Teraz chyba czuję to jeszcze bardziej, ale mam parę pomysłów, ale nie chcę o nich mówić za bardzo, bo to są takie wyjątki.
Ja rozumiem.
Mhm. To ja bardzo dziękuję za rozmowę, życzę samych sukcesów, nieustannego rozwoju oraz oczywiście zdrowia.
Dziękuję bardzo.